Siema, to moja próba numer 2137. Lecimy z tym, panowie i panie, i inne niebinarne stworzenia. Nie zapomniałem o was tym razem. Lecimy! Miły tak, dla mnie twój cygara, dym w ciemnym szkle, coś na dnie i stary film, miejski szyk i na żel. Włosy w tył, taki styl, taki styl. Uhu. Pamiętasz, po imprezie Starbucks był, był. Zabrałeś mnie na kawę, niezły deal, deal. Gdzieś tam pisałam o tym znowu ty tak patrzysz na mnie, że rumieńce kradniesz, a ja cię lubię. Aż za bardzo przez to myślę już o ślubie, o ślubie już, hej! I mam nadzieję, że ty też mnie chcesz i pachniesz jak wiosenny bez, tak lubię cię, lubię cię, jo. Na zabój tak, ja cię lubię. Aż za bardzo przez to myślę już o ślubie, o ślubie już, hej! I mam nadzieję, że ty też mnie chcesz i pachniesz jak wiosenny bez, tak lubię cię, lubię cię ja. Na zabój tak. Całe dnie zapisuję twój obraz, byś w każdej chwili mógł w moim iPhonie być. Lubię, gdy na ukulele podgrywasz mi. Taki styl, taki styl, o, o. Pamiętasz, po imprezie Starbucks był, był. Zabrałeś mnie na kawę, niezły deal, deal. Gdzieś tam pisałam o tym znowu ty tak patrzysz na mnie, że rumieńce kradniesz, a ja cię lubię. Aż za bardzo przez to myślę już o ślubie, o ślubie już, hej! I mam nadzieję, że ty też mnie chcesz i pachniesz jak wiosenny bez, tak lubię cię, lubię cię ja. Na zabój tak.